Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Słuchajcie, lecimy na zakupy. Lecimy razem, zobaczymy, co jest nowego w sklepach, dlatego że już dawno nie byłam, nie mam pojęcia, czy w ogóle jest już jakaś wiosenna kolekcja. Jeżeli tak, to czy jest coś fajnego i idziemy razem sprawdzić to, więc mam nadzieję, że jesteście gotowe na zakupy. Outfit, mam na sobie koszulę z H M u, czarny crop top, do tego czarne spodnie z wysokim stanem, e, torebka Chloe i tak to wygląda w całości. To są te masywne buty z Bershki, więc nie, z Pull and Bear, nie, z Bershki. Dobra, więc ja jestem gotowa i lecimy. Dobra, to zanim jeszcze wejdziemy, chciałam powiedzieć, e, na co najbardziej chciałabym zwrócić uwagę. Myślę, że chciałabym w końcu sobie kupić konwersy, więc zobaczymy, czy będą w Sizerze i to uwaga, nie na trening, ale na dochodzenie na co dzień. E, chciałabym jakąś sukienkę może, może jakieś marynarki. Mm, czy coś jeszcze?
Co może jeszcze samochód?
A, no i będziemy też patrzeć jeszcze na jakieś tam rzeczy dla Alana.
A samochody?
Nie, nie samochody. <laughs> Będziemy patrzeć na jakieś ubrania na, dla Alana, więc też może jak coś ciekawego e, znajdziemy, e, to też Wam pokażę, bo e, Alan to tak naprawdę powinien stworzyć od nowa całą swoją szafę.
No.
Myślałam na początku, żeby w ogóle zrobić osobny film na ten temat, ale w sumie no nie jest to kanał o modzie męskiej, więc po prostu jeżeli tutaj coś zobaczymy, to Wam oczywiście pokażę.
Stworzę.
Jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu, więc lecimy. No dobra, to jesteśmy w Sizerze i pierwsze, co oczywiście wpadło mi do oczu, to te buty.
Konwersy.
One są na promce, ale no właśnie konwersy bardziej, więc, a to są file jak coś. No i właśnie z konwersów widzę, że tutaj są, tylko że one nie są chyba... Uuu, te są też fajne. Ej, patrzcie. Czy ja powinnam zacząć zbierać konwersy? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile one kosztują? czterysta pięćdziesiąt, ale fajne takie. Uuu, patrzcie. Love me. Te mi się podobają. E, ale chciałam zobaczyć, czy są jakieś takie klasyczne, bo te chyba nie są klasyczne. One są na takiej wyższej podeszwie, a chciałabym chyba jednak zacząć od...
Coś białe czy czarne?
E, wiesz co, chyba chciałabym czarno-białe.
Czy te są ogólnie ładne, ale to nie.
Tak mi się wydaje. Nie, ale ja nie chcę krótkich, wiesz? Dobra, ale idziemy jeszcze... Uuu, te są fajne. Bo ja w ogóle ostatnio, y, dawno temu kupiłam sobie buty, ale wczoraj je w sumie założyłam pierwszy raz z Pumy i są bardzo wygodne. Ale te, no te są fajne, ale nie będę już brać. Ale wam pokazuję. Dobra, o te buty też się często pytacie. To są Adidasy Forum. One nie są jakoś super wygodne. Na razie mnie jeszcze trochę obcierają, ale są teraz jeszcze w dwóch nowych odcieniach. No i nie ukrywam, że ten jest piękny.
Um, no, ale ja mam te białe. Kurczę, kiedyś w ogóle wydaje mi się, że dużo częściej kupowałam takie buty sportowe. Ostatnio przestałam, a w sumie chciałabym właśnie jakieś nowe na wiosnę. Dobra, lecimy teraz Pull and Bear. Jest zawsze tak ciepło. Tu zobaczyłam takie sukienki wakacyjne typowo. Mamy białą i mamy taką szarą. I tak się właśnie zastanawiam, chociaż wiecie co, nie będę brać, bo mam podobne. Ale gdyby Wam się spodobała, to od razu tutaj pokazuję. W tamtym sezonie szukałam takiej oversize'owej kurtki skórzanej. Ostatecznie kupiłam w Stradivariusie, ale widzę, że teraz są takie też w Pull and Bear i jest właśnie kurtka i ona kosztuje dwieście złotych, ale jest też kamizelka, jeżeli akurat takie lubicie. No i jak zwykle jest bardzo dużo graficznych koszulek, chociaż wydaje mi się, że z tymi graficznymi troszeczkę no, Pull and Bear się zepsuło, bo kiedyś robili bardzo fajne, jeżeli chodzi o krój, a teraz są takie średnie, więc lecimy dalej. No i tu jeszcze są takie e, sukienki z Riba, e, obcisłe z takimi mega cieniutkimi ramionczkami i one są po pięć dyszek i widzę, że jest niebieska, beżowa i czarna, bo to już są jakieś inne takie asymetryczne z wycięciem ym, na dekolcie, ale w ogóle widzę, że ten kolor to jest całkowicie co innego niż jest naprawdę. I jeszcze jest takim chabrowym i tutaj wrzucam na miarę. Dobra, jesteśmy teraz w Bershce i tutaj zobaczyłam, że jest um, oversize'owa kurtka jeansowa krótka, więc może ją przymierzymy, chociaż już teraz nawet czuję po dotyku, że to nie jest to samo co ta z Zary. E, no ale zobaczmy, myślę, że wezmę S-kę, chociaż ona sama z siebie jest taka już spora, więc może jednak X S i przymierzymy. I w Bershce też mamy jakieś takie klimaty już gorsetowe. Nie wiem, czy właśnie jesteście w stanie zobaczyć, ale jest to coś w rodzaju gorsetu. Mamy kwadratowy dekolt, tutaj z tyłu jest gumeczka i kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Bardzo podoba mi się odcień tych spodni. Niestety w kamerze one są bardziej wymyte, a to jest taka, powiedziałabym, że seledynowa, trawiasta zieleń. No ale już sam krój tak nie do końca mi pasuje, ale jeżeli Wam się podobają, to oczywiście jak zawsze proszę bardzo. Dobra, nic więcej nie znalazłam, więc mierzę tą kurtkę. No i powiem Wam, że nie jest najgorzej. Wydaje mi się, że rok temu też była taka kurtka, ale była gorsza, teraz jest ta lepsza, ale dalej jest gorsza od tej z Zary, bo po prostu ten materiał jest bardziej cienki. No i no, czy układa się źle? Niekoniecznie, ale to chyba nie do końca jest to, co ja bym chciała. W Stradivariusie jest w sumie sporo fajnych spinek, ale od razu mówię, że nie mam pojęcia, jak one trzymają włosy, bo nie miałam nigdy ich, ale wyglądają fajnie i w ogóle też bardzo podobają mi się te zestawy kolczyków, chociaż nawet bardziej podoba mi się ten, bo te kółka wyglądają przepięknie i kosztuje to czterdzieści złotych.
Tych wyżej tak nie jest zbyt, ale właśnie te niższe piękne. Mówię, że nie lubię siebie w niebieskich jeansach, po czym widzę takie spodnie i mam ochotę je przymierzyć, więc wzięłam swój rozmiar i zobaczymy. To są em, spodnie typu dzwony, chociaż właśnie jakoś tak mocno nie wyglądają, więc zobaczymy. Dobra, jak wyglądają te okulary. Fajne czy nie fajne? Bardzo podoba mi się ich kształt, ale pewnie jak zawsze są za duże. Bo jak patrzę w lustro, to mi się podoba, ale jak już patrzę w obiektyw, to wydaje mi się, że faktycznie są troszeczkę spore. Co myślisz? No, Alan mówi, że też spore. Znalazłam, pokaż, takie jeszcze brązowe spodnie i fajny top, więc idziemy mierzyć. Dobra, to są pierwsze spodnie, czyli te brązowe i to też są w, taki, w takim razie, tak mi się wydaje, dzwony. Ale y, tutaj. No coś ty. No dobra. Ym, grubo wyglądam po prostu. Y, wszystko inne ok leży. W talii nawet nie jest tak luźno, ale no tak średnio. No i właśnie tutaj mierzyłam ten top. Alan skoczył zobaczyć, czy jest X S K, bo zobaczcie, że tutaj to jest strasznie luźne. Tu w talii może jest i ok, ale chciałam właśnie zobaczyć, jak będzie wyglądała X S K, ale no niestety nie ma. Tak to wygląda z tyłu. Ale no, no nie. Więc spodnie nie, bluzka nie. Zobaczymy jeszcze ta. I tu, żeby pokazać, że rozmiar rozmiarowi nierówny, to też jest trzydzieści sześć. I jak widać, no nie ma opcji, żebym przecisnęła przez pośladki. A jeżeli chodzi o dół, no to moim zdaniem są ok, ale nie będę nawet brała innego rozmiaru, bo widzę, że ta dziura, która powinna być na kolanie, jest pod kolanem, więc no nie ma to sensu. Za długie dla mnie i tutaj no kompletnie nie pod moją sylwetkę, ale ogólnie nie wyglądają tak źle. Dobra, jesteśmy w H and M-ie teraz na tej sekcji Divided i ta bluzka mi się spodobała, ale no nie będę jej mierzyć, dlatego że no tutaj no nic mi nie schowa, ale ogólnie klimat jest fajny i ładny ma krój, więc może jeżeli macie naprawdę mały biust, to, to wam się spodoba, bo no po prostu bluzka wygląda ładnie. Dobra, wiem, że to nie jest modowe, ale zobaczcie, jaki fajny kolor poduszek. To jest taki żółto-pomarańczowy, taki stłumiony. On przepięknie będzie wyglądał właśnie do takich wiosennych stylizacji e, mieszkania, żeby nie było, że nie mówię o modzie. E, I fajne, tylko szkoda, że taka malutka, bo to jest akurat chyba czterdzieści na czterdzieści, a my mamy poduszki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale jest bardzo ładna. I też już mamy takie różne nowe rzeczy. O, tu jest taka lniana w takim... O, a może ja bym tą wzięła.
Ona wygląda fajnie, ale nie wiem jeszcze, z czym ją połączę. Widziałam też w Homli fajne, więc jak będziemy na dole, to zobaczę, co jest w Homli. Spójrzcie też na ten koc na żółte z tymi frędzlami. Kolor piękny. Widzę, że tu obok jest jeszcze taki, no powiedzmy, że off-white, ale ten jest prześli-, no cudo. Czekajcie, zobaczmy, ile to kosztuje. U, dwieście osiemdziesiąt złotych i tutaj mamy metr osiemdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt. Ale fajny. Bardzo mi się podoba. No i tam właśnie idąc dalej. O, i tu mamy dużo różnych takich wazonów, albo nawet jakichś takich, nie wiem jak mam to nazwać, kurzołap. Ale ładny ten kurzołap. Zjeżdżając w dół zobaczyłam tą piżamę i ona jest w stu procentach z wiskozy i jeżeli lubicie właśnie taki klimat luźnych koszul i do tego długich spodni, no to myślę, że to może być coś fajnego i naprawdę ona bardzo ładnie wygląda. Daję wam namiary na tą piżamę. Bardzo mi się podoba krój i wzór. I zobaczcie, znalazłam chyba albo te same, albo bardzo podobne trampki, które kupiłam w tamtym sezonie. One kosztują osiemdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że są troszeczkę wyższe, no ale przymierzę i zobaczymy, bo tamte są świetne, bardzo wygodne. No a wiecie, takie buty dosyć szybko się niszczą, mimo tego, że je prałam, ale jak tam chodziłam po trawie, to niestety to zostało, więc sprawdzam. I tu mamy jeszcze takie delikatne. Ja coś takiego kupiłam rok temu w Zarze i niestety taka podeszwa strasznie twarda, no nie jest zbyt wygodna, ale może akurat takich szukacie, to wam tutaj podrzucę. No i cztery dyszki kosztują, więc dużo taniej niż te, które ja kupiłam w Zarze. No dobra, i co? Aha, dobra, nic nie widzicie, więc już wam pokazuję. Tak one wyglądają. I chyba są spoko. Zaraz wstanę, zobaczę, czy ten rozmiar będzie dobry. Ale właśnie te ostatnie też kupowałam w rozmiarze trzydzieści osiem, więc powinno być ok. No i chyba wyglądają spoko. Przymierzyłam dwa buty i wydaje mi się, że wyglądają fajnie, więc chyba wrócą ze mną do domu. Słuchajcie, chyba w końcu znalazłam coś fajnego. Tą sukienkę na pewno będę mierzyć. Taka prosta, letnia. Widzę, że jeszcze jest w takim wzorze, no ale ja jednak team czarne, więc przymierzam. Dobra, i tak wygląda ta sukienka. Ogólnie mi się podoba, góra wygląda fajnie, ale przez to, że ten materiał jest taki, powiedzmy, że taki trochę sztywniejszy, to nie układa się tutaj tak fajnie płynąco, jakby mogła, przez co to wszystko trochę się zaburza. No dekolt wygląda fajnie. Z tyłu też to moim zdaniem wygląda dobrze. No tylko właśnie nie ma takiego, wiecie, efektu wow, o może tak. I przez to, że już mam sporo ubrań, to nie czuję potrzeby, żeby dodawać tą sukienkę do swojej garderoby. Tak nie zdjęłam spodni, <laughs> więc no odpuszczę. Ale za to te buty koniecznie, koniecznie idą ze mną. Dobra, powiedzcie mi, czy to są te, czy są jeszcze dłuższe? No ale przymierzę i zobaczymy. Mojego rozmiaru oczywiście w konwersach nie ma, ale znalazłam takie buty dla Alana. Mega mi się podobają. Kosztują trzysta sześćdziesiąt dziewięć i właśnie jest taka wersja kolorystyczna. I są jeszcze po prostu białe. No ale te mają coś takiego w sobie, więc zobaczymy. Mojito chyba nie muszę mówić, że to nie do końca mój klimat. Trochę za dużo koloru, trochę za dużo wzorów, więc nie wiem, czy znajdę tutaj w ogóle cokolwiek ciekawego. E, chcieliśmy przymierzyć te buty mm, z Pumy u Alana, ale też nie było rozmiaru. Ale jeśli lubicie myszkę Miki, no to jak widać e, sukienki są. I to jest damska kolekcja, nie dziecięca. Chyba mnie coś ominęło, jeżeli chodzi o trendy. O, zobaczcie, jestem właśnie w Homli i tutaj są takie żółtawo-pomarańczowe poduszki. Ale kurczę, widziałam takie fajne, e, gdzieś tam wyświetliła mi się jakaś reklama na Facebooku i nie widzę ich tutaj, bo one były, one były ładniejsze. Tu jest coś takiego, no ale to też jest malutka. Ale też już widzę, no tu macie jeszcze kilka dodatków, tak wam przytrzymam na chwilę. E, no i są też już takie wielkanocne dodatki, ale ja jakoś nigdy w ogóle w swoim całym życiu nie dekorowałam na Wielkanoc. E, dajcie znać, czy wy dekorujecie na Wielkanoc, czy nie. No ale tu troszeczkę tych rzeczy jest. Dobra, i lecimy teraz Reserved. Zobaczmy, czy będzie tutaj coś ciekawego. I zobaczcie, nawet jak zawsze Reserved był bardziej takim troszeczkę stonowanym sklepem. Tak tutaj też mamy po prostu całą gamę kolorystyczną. Dosłownie wszystko jest. Więc już przyglądam się bliżej, czy będą tutaj jakieś perełki. Widzę, że ta sukienka ładnie wygląda. Chociaż to nie do końca jest to, co ja lubię. Ale wam pokażę. Tutaj też są takie podobne trampki do tych, które ja kupiłam w H M-ie. Co prawda te z H and M bardziej mi się podobają, ale te są bardziej, powiedziałam, że delikatne, bo mają po prostu niższą podeszwę. Zobaczyłam tą koszulę z daleka i tak sobie pomyślałam, o kurczę, chyba w końcu pierwsza taka zielona satynowa, która mi się podoba. I co? I jak widzicie, nie ma żadnych guzików, więc no dla mnie odpada. Pokażę wam metkę, ale no jestem troszeczkę smutna, bo już myślałam, że będzie coś fajnego. I to zdecydowanie byłby taki um, element w garderobie bardzo unikatowy. Może nie, że unikatowy, ale że bardzo wybijający się, o może tak. No ale bez guzików to raczej nie moje klimaty. Słuchajcie, znalazłam bardzo fajną spódnicę do pracy. To jest taka, jak widzicie, midi. E, kosztuje sto dwadzieścia złotych i jest z jednej strony taka klasyczna, z drugiej strony nie do końca, przez to właśnie tutaj zapięcie. Tu mamy też taki delikatny e, rozporek, ale wygląda fajnie. No i ten odcień też taki typowo wiosenny, więc może akurat komuś się spodoba. I lecimy do Zary. Uuu, już widzę, że ta sukienka jest piękna. Nie mój kolor, ale zobaczcie, jak fajnie wygląda. To jest taka, powiedzmy, marynarko sukienka z takiego, no, w miarę zwiewnego materiału, ale nawet jej tutaj nie widzę, chociaż wydaje mi się, że tu jest ta czarna. Chyba tak, bo widzę, że tu jest obok.
Więc pokazuję. No niestety w pełni jest to poliester, więc zobaczymy, co będzie dalej. Te butki też wyglądają fajnie. O, zobaczcie, takie sandałki. I one też kosztują sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta sukienka też przykuła moją uwagę. To jest taka, powiedzmy, że sukienka typu baby doll. I ona też jest po dwieście złotych. Tutaj widzę, że jest y, taka sukienka i ona super właśnie wyglądałaby z takimi klapkami. I to są właśnie te klapki, o których mówiłam wam wcześniej, że ja je sobie kupiłam, więc w tym sezonie są one znowu. Y, I myślę, że te, to połączenie wyglądałoby fajnie. No i ona kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć. I jak możecie zobaczyć, mamy tutaj guziki i ona też jest związywana w talii, więc ładnie będzie podkreślać sylwetkę. I mamy tutaj kolejne takie topy, crop topy, powiedzmy, że ala gorsetowe. One wyglądają fajnie, tylko niestety wszystkie są uwalone podkładem. I ja się też nad nim... A właśnie, ja mam jedną, jedną bluzkę do odebrania tutaj. To zaraz zobaczę, właśnie mi się przypomniało. Tak to wygląda. I fajny kolor, chociaż dla mnie chyba trochę zbyt różowy, ale ogólnie wykonanie wygląda naprawdę spoko i porządnie. I popatrzcie na tą sukienkę, ona też wygląda bardzo ładnie. Jest z takiego grubszego już materiału. I jeżeli chodzi o plecy, to też są tutaj, no raczej bez stanika, ale myślę, że to jest na tyle grube, że dałoby się. Bo tutaj mamy te plecy wiązane, tutaj jest zapinana na zamek. O, i nawet nie jest aż tak droga, porównując właśnie do tych innych sukienek. Więc ja chyba się nad nią zastanowię i zobaczymy, czy będę mierzyć, czy nie. I tu mamy kolejne takie bardzo kwieciste sukienki i ta, i tamta na manekinie. I tu mamy kolejną, i tu mamy kolejną, więc sporo. O, zobaczcie, tutaj te klapki są, o których wam przed chwilą mówiłam. W ogóle z jakiegoś takiego innego, dziwnego materiału. Za stówkę i czarne. No, gdybym wiedziała, że są wygodne, to bym je wzięła, ale właśnie, no dla mnie są zbyt sztywne. Dobra, znalazłam taką zieloną koszulę yy, satynową, chociaż to pewnie jest poliester, ale zobaczę, czy w ogóle będę w niej dobrze wyglądać. No dobra, to musicie mi powiedzieć, czy ja w ogóle w tym kolorze dobrze wyglądam, czy nie. Z jednej strony ona mi się podoba, ale już w tym momencie, jak możecie zobaczyć, ona mi się do wszystkiego, no do ciała mi się całkowicie przykleja. To jest w stu procentach poliester, bo już sprawdziłam. No teraz, no nie, no teraz to źle wygląda. Więc chyba tak nie do końca. Moje nadzieje naprawdę były bardzo wysokie. Tym bardziej, że widziałam u niektórych dziewczyn tą, ten top gorsetowy i bardzo mi się podobał. Tu to ja kompletnie nie mam nic. No i kolor ładny, chociaż też nie wiem, czy dobrze wygląda z moją karnacją. No ale jest po prostu za duży, to jest rozmiar M. Wzięłam ten, bo widziałam taką szczuplutką dziewczynę, która miała S-kę. Więc stwierdziłam, że chyba M-ka będzie lepsza, no ale jest zdecydowanie za duża. Z tyłu jest ok, ale tutaj z przodu no ewidentnie nie. I nagrywam już aparatem, telefonem, bo aparat mi padł, więc przepraszam.
Średnio. Dobra, i teraz słuchajcie, jestem bardzo zła, <laughs> dlatego że ta sukienka ogromnie mi się podoba i uważam, że ona ma potencjał. Ale tutaj ona ma takie fajne plecy i teraz trzeba te nitki przełożyć tutaj przez te dziurki. Problem jest taki, że to jest taka nitka i te dziurki są tak malutkie, że po prostu nie da się ich w tym momencie wsadzić. Musiałabym pewnie z igłą sobie tutaj z nitką i wtedy przepleść przez to. No ale no to wiecie, nie zawsze będzie można tak zrobić. I bardzo jestem zawiedziona, bo zobaczcie, że o jak tak stoi, ona naprawdę wygląda fajnie. I to by wyglądało bardzo ładnie, gdyby ten tył byłby lepiej ogarnięty. No ale niestety, jestem bardzo zawiedziona. I ostatnie swoje nadzieje pokładam w Massimo Dutti. I tutaj w Massimo Dutti mamy bardzo dużo różnych propozycji, przede wszystkim właśnie takich lnianych, bo mamy... Uuu, patrzcie! No ja takich kombinezonów nie noszę, ale plecy... <gasps> Ale to ładnie wygląda. O kurcze. Zobaczcie, ej, te plecy mi się ogromnie podobają. Sam kolor, no nie do końca, bo ja też w pomarańczowych rzeczach źle wyglądam. Ale jeżeli lubicie takie klimaty, czekajcie, już Wam pokazuję metkę, to koniecznie to sprawdźcie, bo naprawdę wygląda to, no tak, no tak jak cena. <laughs> Zniewalająco, ale nie, no naprawdę bardzo ładny kombinezon. No i tu właśnie mamy takie koszule. Tutaj mamy też taki fajny kolor, taką zgaszoną żółć. Sukienki. Tu mamy jeszcze takie, taką sukienkę midi z, związywaną w pasek i ona kosztuje też czterysta czterdzieści dziewięć złotych i też bardzo ładnie wygląda. dwieście pięćdziesiąt i takie znowu lniane shorty. I mamy właśnie w takim odcieniu, to jest taki, na kamerze trochę inaczej on wygląda, on jest cieplejszy i bardziej pomarańczowy, a tutaj mamy w takim naturalnym kości słoniowej odcieniu. I one myślę, że mogą wyglądać fajnie. Zobaczcie. I w sumie nawet ile one kosztują, bo już zapomniałam. dwieście pięćdziesiąt. Kurczę, ale ładne są. Może je przymierzę i Wam pokażę. I jeszcze ten sweterek fajnie wygląda. Co prawda jest no, taki konkretnie gruby. Z kołnierzykiem i on kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale też fajny. Nie wiem, czy wyglądam w nich tak fajnie, jakbym <laughs> chciała. Niestety. Ale jeżeli podoba Wam się krój, to bardzo polecam, bo one też mają tutaj wąziutko w talii i tu są troszeczkę szersze, więc to też no, takie właśnie sylwetki typu klepsydra bardzo fajnie wygląda. Z tyłu Z tyłu wyglądają tak, więc też są troszeczkę dłuższe. No mega, naprawdę bardzo ładne. Dobra, ja już wróciłam i słuchajcie, kupiłam tylko i wyłącznie te buty, które Wam pokazywałam w H M-ie. Chciałam kupić bardzo konwersy, nigdzie w żadnym ze sklepów nie było mojego rozmiaru, więc oczywiście tego nie zrobiłam. Ale też chciałam powiedzieć, że jestem tak troszeczkę zawiedziona tym, co jest dostępne w sklepach, w ofercie. I jeżeli chodzi o kroje, i jeżeli chodzi o dopasowanie do sylwetki, i jeżeli chodzi o jakość wykonania. I wydaje mi się, że y, to jest tak, że z każdym takim Shop With Me jest coraz gorzej. Nie wiem, czy tylko ja mam takie odczucia, czy wy też macie takie przemyślenia, bo y, też zastanawiam się, przez to, że mamy oczywiście inflację, ceny idą w górę i tak dalej, te ubrania jakoś tak nie do końca zauważyłam, żeby one szły w górę, jeżeli chodzi o no, ceny. Ale za to jakość jakaś jest taka nie do końca. W ogóle też w Zarze byłam w szoku, jak bardzo te rzeczy na mnie nie pasowały, a zazwyczaj też nie mam aż takich problemów, więc no niestety kolejny fail. Dajcie znać, czy macie takie samo, em, takie same przemyślenie jak ja, jeżeli chodzi o tą nową kolekcję w ogólnie sieciówkach, nie tylko w Zarze, ale ogólnie. I to chyba będzie tyle, więc mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Wiecie już, czy warto iść do sieciówek, czy nie. Może akurat coś tam zobaczyliście ciekawego, jeżeli chodzi o wasze gusta, więc ja już będę kończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!